Mateusz Enderski, Telewizja Polska. Przede wszystkim, panie trenerze, dzień dobry, witamy z powrotem. No i pytanie, czy nie obawia się pan tego powrotu, bo jednak za nazwiskiem Moskal w ŁKS-ie pewne nadzieje, pewne oczekiwania kibiców idą.
Co do pytania, czy nie obawiam się, pan co, ja z wielką przyjemnością odebrałem telefon i usłyszałem propozycję ponownej współpracy. Oczywiście presja jest wszędzie, w każdym klubie, kiedy przychodzi się do nowego zespołu, każdy ma wielkie oczekiwania. Ja wiem, że tutaj te oczekiwania też są duże i ten sezon przyniósł wiele rozczarowań. To jest sport i ja z jednej strony mogę powiedzieć tak, zrobimy wszystko, żeby dobrze grać w piłkę, tak jak to było poprzednio. Oczywiście niczego nie obiecuję, bo byłbym, wydaje mi się, nieodpowiedzialny i niepoważny, gdybym powiedział, że tak, zrobimy awans teraz czy w następnym sezonie. Ale czy nie boję się? Nie no, gdybym się bał, to nie podejmowałbym chyba w ogóle tej pracy, nie tylko tutaj, ale gdziekolwiek indziej, bo to niesie swoje jakieś tam ryzyko zawsze ta praca.
Może pan zdradzić, czym pana przekonał pan Salski, że pan podjął taką decyzję, że dziś pan jest wśród nas?
Pan Salski nie musiał mnie niczym przekonywać. Naprawdę. To odbyło się bardzo szybko, sprawnie i w zasadzie to bez żadnych jakichś tam wielkich negocjacji.
Mówi pan, że pan nic nie obiecuje. Pamiętam pańską poprzednią tutaj pracę. Powiedział pan wówczas, że awans przyszedł za szybko, o rok za szybko. Tak pan zawsze mówił?
Ja tak powiedziałem?
Tak, tak wtedy pan powiedział.
Nie, niemożliwe. Nie wiem. Albo już jestem tak stary, że nie pamiętam, ale inaczej. No, w takiej sytuacji, jakiej wtedy byliśmy, no trudno było mówić o tym, że niepotrzebnie awansowaliśmy. No, trzeba brać życie takie, jakie jest i chwytać chwilę. My byliśmy wtedy w takim gazie na wiosnę, że trudno było sobie odmówić tej przyjemności i awansować. No, pewnie, że szkoda, że tak to się dalej potoczyło, ale naprawdę ja nie podpisałbym się pod tym, przynajmniej dzisiaj, że za szybko zrobiliśmy ten awans.
Analizował pan już potencjał tego zespołu?
Wie pan co, no wielu zawodników jest, z którymi jeszcze pracowałem tutaj i potencjał jest, natomiast potencjał jest, pomysł jest, to wszystko później wychodzi na boisku, nie na tym boisku treningowym tutaj, tylko na tym pięknym stadionie, jeśli przyjdą ludzie, presja, przeciwnik i To tam wszystko się decyduje.
To jeszcze a propos pomysłu, Filip Kijewski, Łódzki Sport. Panie trenerze, bo rozmawiałem z Januszem Dziedzicem, dyrektorem sportowym, i on mówił, że chciałby pewne rozwiązania taktyczne, żebyście, czy to formacja, czy to jakieś tam zachowania na boisku, żebyście razem przedyskutowali. Chociaż powiedział, że tak jak ja jestem dyrektorem i mam ostatnie słowo, tak pan jako trener ma ostatnie słowo przy ustalaniu taktyki. To jakieś planujecie jakieś kompromisy, na przykład odejście od tego 4-3-3, którym pan grał tutaj, jak ma był na Alei Unii, czy na razie to...
Znaczy, powiem tak, czy to będzie 4-3-3, czy to będzie 1-4-2-3-1, czy to będzie 1-4-5-1, to dla mnie nie ma naprawdę żadnego znaczenia. Jedno, co mogę powiedzieć, ja wiem, że jest taka moda, tendencja i wiele zespołów tak gra, trójką środkowych obrońców. Na tą chwilę nie mam takiego pomysłu i myślę, że tutaj się z dyrektorem zgadzamy. Dyrektor jest od tego, żeby rozmawiać, bo to jest człowiek, który też na piłce się zna i każdy pomysł gdzieś tam jest warty przedyskutowania. Ale tak jak mówię, ja gdzieś tam mam swój pomysł. Jest on może troszeczkę zmodyfikowany co do tego, jak do tej pory, ale wierzę w to, że to zda egzamin.
Na razie jest dwóch nowych zawodników. Kiedy będą następni?
Oj, to proszę dyrektora pytać. Ja nie prowadzę negocjacji. Chcielibyśmy, żeby ktoś tutaj jeszcze doszedł. Natomiast no, myślę, że proszę Państwa, no wszyscy wiecie też, jaka jest sytuacja. Musimy sobie z tego zdawać sprawę. Ja też tak do końca nie wiem, co się jeszcze wydarzy, czy ktoś nie odejdzie, czy ktoś przyjdzie. To nie jest łatwy moment, to na pewno jest inny moment niż ten, kiedy ja przychodziłem tutaj 4 lata temu, ale tak jak powiedziałem, mnie to absolutnie gdzieś tam nie przerażało. Powiem więcej, po tej przerwie, rozbracie z ławką, jak jechałem tutaj w sobotę, panie Jurku, na mecz Ukraina, naprawdę czułem taką radość wewnętrzną, że znowu tutaj jadę, nawet słuchając radia, te same piosenki akurat gdzieś leciały, kiedy tutaj pracowałem.
Kibice tęsknili za panem, można tak powiedzieć. Nie? To wiąże się według mnie z dużą presją. Nie? Nie obawia się pan, że będą żądać super wyników?
A oczywiście, że będą żądać. No to kibice oczekują zwycięstw od swojego zespołu. No, ja też będę żądał od zawodników tego, żeby grali dobrze i wygrywali mecze. Nie, już odpowiadałem na to pytanie. Nie boję się tej presji. No, to jest sport i ta presja zawsze nam będzie towarzyszyć.
Mówi pan, że nie ma celów, ale chyba jest jeden cel pierwszy. Wygrać pierwszy ligowy mecz i odczarować przez ŁKS ten piękny stadion.
Znaczy, powiem tak, każdy następny Mecz będziemy chcieli tak grać, żeby wygrać. No, pierwszy mecz, wiemy, jest z GKS-em Katowice u siebie, nowy sezon. Dobrze byłoby fajnie zacząć i na pewno tak do tego przystąpimy, ale pojedziemy na następny mecz do Tychów i te założenia będą takie same.
Muszę zadać to pytanie, bo mówi pan, że nie pamięta pan tych słów, że awansowaliśmy za wcześnie, ale na pewno pamięta pan słowa Salskiego, że z Moskalem spadniemy i z Moskalem awansujemy.
No tak i myślę, że było to bardzo, bardzo bliskie prawdy, czy wręcz prawdziwe i pewno moje zdanie jest takie, że nie doszłoby do tego rozstania wtedy, kiedy doszło, gdyby nie ta pandemia. Gdyby były mecze, zajmowalibyśmy się tym, jak się przygotować do kolejnego meczu, co zrobić, co poprawić. A tak, nie było meczy, zajmowaliśmy się czymś innym i w tym momencie uznaliśmy, że no takie rozwiązanie akurat na tamtą chwilę było najlepsze. Nie wiem, ja absolutnie nie czułem żadnego żalu. Rozstaliśmy się bardzo fair i zresztą najlepszy dowód, że tutaj jestem. To tak jak mówię, gdy prezes zadzwonił, to ja byłem zadowolony i nie trwało to długo, abyśmy się dogadali.
Krzysztof Sędzicki, Telewizja To ja, panie trenerze, właściwie sztab ludzi też w dużej części jest ten, który gdzieś tutaj już od lat pracuje, z którym też chyba częściowo współpracowaliście. To też będzie atut, czy to oni mają teraz też trochę pana podpatrywać, żeby dalej, no, wiemy, że są wiązane nadzieje na przykład z trenerem Pogorzałą, który przejął ten zespół i teraz będzie pana asystentem.
Oczywiście, że tak. Jest to młody trener i miałem okazję z nim współpracować i to dobrze, bo wiemy, jakie są, czy oni wiedzą, jakie są moje oczekiwania, ja wiem, na co ich stać, prawda? To, że Marcin tutaj był, jest ciągle, to ja też uważam to za dobrą rzecz, bo nie do końca jest tak, że to kluby powinny mieć jakąś koncepcję czy wizję prowadzenia właśnie zespołu i nie zawsze to powinno być tak, że nie wiem, cały sztab jest wymieniany. Jeśli są ludzie związani z klubem, z środowiskiem, do których ma się zaufanie, to jak najbardziej powinni w klubie pozostać i tak jak mówię, ja tych ludzi znam, trochę ten sztab się zmienił ze względu na to, że mój były współpracownik podjął samodzielną też pracę, więc też nie miałem z tym problemu i myślę, że ta współpraca w sztabie będzie dobra. Wszystko oczywiście będzie weryfikowało boisko i wyniki, bo to Inaczej po prostu nie ma.
Jeszcze jedna rzecz a propos transferów w sumie, bo była taka na spotkaniu z trenerem, z dyrektorem sportowym Januszem Dziedzicem była kwestia poruszana, czy pan ma wpływ na budowę tego zespołu? Czy rzeczywiście pana zdanie się liczy, liczyło? Jak to wygląda?
Nie no, rozmawiamy na temat potencjalnych kandydatów i <laughs> rozmawiamy z dyrektorem, tylko to czasami się wysypują rzeczy, na które nie mamy wpływu i my możemy sobie gdzieś tam rozmawiać o kimś, a za chwilę się okazuje, że to już jest nieaktualne, bo albo gdzieś tam się pojawiła jakaś inna oferta i albo po prostu jest taka, że nie jesteśmy w stanie tego spełnić, ale jak najbardziej tak. Ja nie chciałbym, żeby było tak, że właśnie, nie wiem, jedna strona narzuca i ja się dowiaduję, że ktoś przychodzi, albo że to ja tylko i wyłącznie mówię, nie, nie, ten zawodnik musi być, bo on się nada. Później za chwilę mnie nie będzie, a klub będzie się musiał męczyć z zawodnikiem, którego nikt nie chciał i powiedzą, że to wina trenera, więc to tak powinno wyglądać chyba, że trener, dyrektor sportowy rozmawiają i to nie jest tak, że ten pierwszy cel, który powiemy, że tak, rzeczywiście to by było najlepsze, że to się ziści, ale szuka się właśnie gdzieś tam tych różnych rozwiązań. Plan A, B, C.